Cześć, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku wideokursu logiki. Z poprzedniej części wiecie już, co to jest reguła wnioskowania i co to znaczy, że reguła jest dedukcyjna, albo mówiąc inaczej, niezawodna. Teraz pokażę, w jaki sposób wiedzę tę wykorzystać do badania poprawności wnioskowań. Zapewne wiele osób, które uważnie słuchały poprzedniego wykładu, już dobrze domyśla się, jak to zrobić.
Zaczniemy od definicji, która mówi, że wnioskowanie jest formalnie poprawne, gdy przebiega według dedukcyjnej reguły. Mówimy wtedy, że wniosek wynika logicznie z przesłanek. Definicję tę zilustruję kilkoma przykładami. W kilku pierwszych, bardzo prostych, zbadamy, czy z jednego zdania A wynika jakieś kolejne zdanie B. Zaczniemy od takich zdań. Zdanie A, jeśli świadek mówi prawdę, to oskarżony nie jest winny. I zdanie B, jeśli świadek nie mówi prawdy, to oskarżony jest winny. Zacząć musimy od zbudowania reguły, w której schemat zdania A będzie pełnił rolę przesłanki, a schemat zdania B wniosku. Schemat przesłanki to oczywiście jeśli P, to nie Q. Natomiast schemat wniosku to będzie jeśli nie P, to Q. Teraz musimy zbadać, czy taka reguła jest dedukcyjna. Posłużymy się do tego oczywiście metodą skróconą. W takim razie na początku zakładamy, że reguła nie jest dedukcyjną, czyli że z pierwszego schematu otrzymamy zdanie prawdziwe, a z drugiego fałszywe. Teraz patrzymy, do czego to założenie prowadzi. Tutaj na dole mamy tylko jedną możliwość. Implikacja jest fałszywa tylko w jednym przypadku, kiedy jej poprzednik będzie prawdziwy, a następnik fałszywy. W takim razie zdanie P też musi być fałszywe. Te wartości, które otrzymałem, przepisuję teraz do góry. P fałszywe, Q fałszywe i w takim razie nie Q daje nam zdanie prawdziwe. Teraz muszę sprawdzić tutaj na górze, czy wszystko się zgadza i zgadza się. Implikacja od zdania fałszywego do prawdziwego faktycznie daje zdanie prawdziwe. Czyli nie ma w tym żadnej sprzeczności. Założenie, które przyjąłem, że reguła jest niededukcyjna, okazało się możliwe do utrzymania. Czyli w takim razie ta reguła nie jest regułą dedukcyjną, nie jest ona regułą niezawodną. Tak więc możemy powiedzieć na tej podstawie, że ze zdania A nie wynika logicznie zdanie B.
Teraz zbadamy takie dwa zdania. Zdanie A. Gospodarka rozwija się dobrze wtedy i tylko wtedy, gdy podatki nie są wysokie. I zdanie B. Jeżeli podatki są wysokie, to gospodarka nie rozwija się dobrze. Zaczynamy od napisania reguły, w której zdanie A będzie pełniło rolę przesłanki, a zdanie B wniosku. Schemat zdania A to oczywiście P wtedy i tylko wtedy, gdy nie Q. Natomiast schemat zdania B to będzie jeżeli Q, to nie P. Tu oczywiście zawsze musimy pamiętać, żeby te same zdania proste oznaczać tymi samymi zmiennymi. Teraz sprawdzamy, czy nasza reguła jest dedukcyjna. Zakładamy, że nie jest dedukcyjna, czyli że zdanie pierwsze, że schemat zdania pierwszego może dać zdanie prawdziwe, a schemat zdania B zdanie fałszywe. Patrzymy, co z tego założenia wynika. Na dole mamy tylko jedną możliwość. Jeżeli implikacja jest fałszywa, to jej poprzednik, czyli Q musi być 1, następnie, czyli nie P 0, a w takim razie P musi być 1. Przepisuję te wartości do góry, P1, Q1, a w takim razie nie Q będzie 0. No i tutaj od razu widać, że jest sprzeczność. Równoważność zdania prawdziwego i fałszywego nie może dać zdania prawdziwego. Sprzeczność ta świadczy o tym, że w przypadku tej reguły nie może być tak, że z przesłanki otrzymamy zdanie prawdziwe, a z wniosku zdanie fałszywe. Kiedy próbujemy tak zrobić, dochodzimy do sprzeczności. Oznacza to, że nasza reguła jest dedukcyjna. A na podstawie tego możemy powiedzieć, że ze zdania A, które tutaj mamy, wynika zdanie B. Mówiąc inaczej, ze zdania A możemy w sposób pewny, w sposób niezawodny wywnioskować zdanie B. I jeszcze jeden przykład z trochę dłuższymi zdaniami. Zdanie A. Jeśli na imprezie był Zenek i Wacek, to na pewno nie było tam Karoliny. I zdanie B. Jeśli Karolina była na imprezie i Wacek był na imprezie, to nie było tam Zenka. Piszemy schematy, pamiętając, aby te same zdania proste oznaczać tymi samymi zmiennymi. Schemat zdania A to będzie P i Q implikuje nie R. Natomiast schemat zdania B możemy napisać jako R i Q implikuje nie P. Mamy regułę i sprawdzamy teraz, czy jest ona niezawodna. Zakładamy, że tutaj otrzymamy zdanie prawdziwe, a tutaj zdanie fałszywe i patrzymy, do czego to założenie prowadzi. Jeżeli implikacja na dole ma być fałszywa, to jej poprzednik, czyli koniunkcja R i Q musi być zdaniem prawdziwym, natomiast nie P zdaniem fałszywym. Z tego P oczywiście musi być zdaniem prawdziwym.
Jeżeli koniunkcja R i Q ma być prawdziwa, to oba jej człony też muszą być prawdziwe. Przepisuję te wszystkie wartości, które mi wyszły, czyli R1, Q1, P1. No i teraz w takim razie mam na górze koniunkcję zdania prawdziwego i prawdziwego, zdanie prawdziwe i negacja zdania prawdziwego R, tutaj mamy 0. Patrzę, czy to się wszystko zgadza i jak się przyjrzymy, to zobaczymy, że się nie zgadza, ponieważ implikacja od zdania prawdziwego do fałszywego nie może dać zdania prawdziwego. W tym miejscu otrzymaliśmy sprzeczność. Czyli widzimy, że w przypadku tej reguły nie może być tak, że przesłanka stanie się zdaniem fałszywym, a wniosek zdaniem fałszywym. Czyli reguła ta jest dedukcyjna, jest to reguła niezawodna, a w takim razie możemy udzielić ostatecznej odpowiedzi, że ze zdania A wynika logicznie zdanie B. Teraz zajmiemy się dłuższymi wnioskowaniami. Sprawdzimy, czy pewne zdanie, wniosek, wynika logicznie z kilku innych zdań, czyli przesłanek. Zbadajmy zatem, czy formalnie poprawne jest następujące wnioskowanie. Jeśli Wacek dostał wypłatę, to jest w barze lub u Zenka. Wacka nie ma w barze, zatem Wacek nie dostał wypłaty. Zacząć musimy od zbudowania reguły, w której będziemy mieli dwie przesłanki. Nad kreską będą dwa schematy, a pod kreską schemat wniosku. Schemat pierwszej przesłanki, jeśli Wacek dostał wypłatę, to jest w barze lub u Zenka, no to będzie to jeśli P, to Q lub R. Schemat drugiej przesłanki, Wacka nie ma w barze, to będzie nie Q. No i w takim razie schemat wniosku, Wacek nie dostał wypłaty, to jest nie P. Teraz sprawdzamy, czy ta reguła jest niezawodna, czy jest ona dedukcyjna, metodą skróconą, czyli zakładamy na początek, że obie przesłanki dadzą nam zdania prawdziwe, a wniosek zdanie fałszywe. I patrzymy, do czego to założenie prowadzi. Możemy od razu wpisać, że skoro nie P było 0, to P jest 1, skoro nie Q było 1, to Q jest 0. I te wartości Q0 i P1 przepisuję tutaj, gdzie jeszcze te wartości, tutaj, gdzie jeszcze zmienne P i Q występują. Teraz mam tutaj implikację, która jest prawdziwa i widzę, że jej poprzednik, czyli P, też jest zdaniem prawdziwym. W przypadku takiej implikacji następnik też musi być zdaniem prawdziwym, inaczej być nie może, czyli w takim razie alternatywa Q lub R też musi dać zdanie prawdziwe. No i pozostaje teraz zobaczyć, jakie musi być R. Mamy alternatywę, która jest prawdziwa i jej pierwszy człon, czyli Q, jest fałszywe. Żeby taka alternatywa była prawdziwa, to jej drugi człon, czyli R, też musi być prawdziwe.
Patrzymy, czy się wszystko zgadza i widzimy, że tak, tutaj nie ma żadnej sprzeczności. Czyli w przypadku tej reguły może być tak, że z przesłanek otrzymamy zdania prawdziwe, natomiast wniosek będzie zdaniem fałszywym. Czyli taka reguła jest regułą zawodną, jest regułą niededukcyjną, a w takim razie nasze wnioskowanie nie jest poprawne. Może się okazać, że wnioskując w ten sposób, pomimo przyjęcia prawdziwych przesłanek, otrzymamy fałszywy wniosek. A teraz zmodyfikujemy nieco poprzednie wnioskowanie. Zostawimy te same przesłanki, a zmienimy wniosek, który teraz będzie brzmiał: Wacek nie dostał wypłaty lub jest u Zenka. No i piszemy regułę, w której przesłanki będą wyglądały tak samo, czyli pierwsza, jeśli P to Q lub R i druga przesłanka nie Q, natomiast wniosek nie P lub R. Sprawdzamy teraz, czy ta reguła jest dedukcyjna. Zakładamy na początku w takim razie, że nie jest ona dedukcyjna, czyli obie przesłanki prawdziwe, a wniosek fałszywy i patrzymy, do czego to założenie prowadzi. Skoro nie Q było 1, to samo Q musi być 0. Przepisuję tą wartość od razu. Na dole mam teraz alternatywę fałszywą, czyli oba jej człony muszą być fałszywe, a w takim razie P musi być prawdziwe. Przepisuję te wartości P1, R0 i mam teraz na górze tutaj alternatywę Q lub R, dwóch zdań fałszywych. Jest to oczywiście też zdanie fałszywe. Teraz sprawdzam, czy to się zgadza. No i widzę, że się nie zgadza, że tutaj w tym miejscu jest sprzeczność. Implikacja od zdania prawdziwego do zdania fałszywego nie może być prawdziwa. Czyli ta sprzeczność pokazuje nam, że w przypadku naszej reguły nie jest możliwe, aby z przesłanek otrzymać zdania prawdziwe, a z wniosku zdanie fałszywe. Czyli ta reguła jest dedukcyjna, a w takim razie możemy powiedzieć, że oparte na niej wnioskowanie jest formalnie poprawne. W tym przypadku, w przypadku tego wnioskowania, wniosek wynika logicznie z przesłanek. Na koniec jeszcze małe wyjaśnienie. Być może zauważyliście, że w tym odcinku i poprzednim, gdy mówiłem o regułach inferencyjnych i o wnioskowaniach, używałem zawsze terminu wynikanie logiczne. Nie po prostu wynikanie, ale właśnie wynikanie logiczne. Czy ma to jakieś znaczenie? Otóż tak. Wynikanie logiczne jest pewnym szczególnym rodzajem wynikania. Wyróżnia się ono tym, że do jego określenia nie potrzebujemy jakiejś szerokiej wiedzy o świecie. Wystarczy, że znamy znaczenie spójników logicznych. Wytłumaczę to szybko na kilku przykładach.
Jak może pamiętacie, kilka odcinków temu, gdy mówiłem, na czym polega relacja wynikania, jako przykłady podawałem takie zdania jak na przykład Zenon był w Paryżu, Zenon był we Francji. Ze zdania A wynika zdanie B. Następnie Jan urodził się w Polsce w styczniu, Jan urodził się w zimie. Tutaj też ze zdania A wynika zdanie B. To zwierzę jest kotem, to zwierzę jest ssakiem. Ze zdania A wynika zdanie B. W każdym z tych przypadków ze zdania A wynika zdanie B, bo nie jest możliwe, aby na przykład być w Paryżu, a nie być we Francji. Nie jest możliwe urodzić się w Polsce w styczniu, a nie urodzić się w zimie. I tak dalej. Skąd my to jednak wiemy? Ano korzystamy z naszej szerokiej wiedzy o świecie. Aby stwierdzić, że w tych przypadkach zachodzi wynikanie, musimy wiedzieć, że Paryż leży we Francji, że w Polsce w styczniu jest zima, czy też, że koty są ssakami. Ktoś, kto taką wiedzą z różnych dziedzin nie dysponuje, nie będzie miał pewności, czy wynikanie w danym przypadku zachodzi, czy też nie. Inaczej jest z wynikaniem logicznym. Tutaj wiedza o świecie zupełnie nie jest potrzebna. Przykładowo, jak mogę stwierdzić, czy ze zdania A, jeśli Zenek był na imprezie, to impreza się nie udała, wynika zdanie B, jeśli impreza się udała, to nie było na niej Zenka. Otóż, aby to zrobić, wcale nie muszę niczego wiedzieć o Zenku, o tym, jak się on zachowuje, ani czy w ogóle była jakaś impreza. Wystarczy, że zauważę, że z tych zdań mogę utworzyć taką regułę. Przesłanka jeśli P to nie Q, wniosek jeśli Q to nie P. I następnie sprawdzę, że taka reguła jest dedukcyjna. Nie będę tego robił, ale każdy może to sprawdzić sobie szybko sam. W każdym razie, aby stwierdzić, że mamy tutaj do czynienia z wynikaniem, żadna wiedza o świecie nie jest potrzebna. Jedyne, czego potrzebuję, to znajomość znaczenia spójników logicznych, w tym przypadku implikacji i negacji, które to znaczenie określone jest przez tabelki zero-jedynkowe. Jeśli nie do końca wierzycie albo macie jakieś wątpliwości, to może wyjaśnię to kolejny przykład. Co byście zrobili, gdybym spytał, czy wynikanie zachodzi w przypadku takich zdań? Zdanie A. Jeśli esik, to az utczak nedweszek. I zdanie B. Aż utczak nedweszek lub nieprawda, że esik. Wprawdzie większość z Was nie wie, o czym te zdania mówią, ale jednocześnie na pewno zauważacie, że opierają się one na regule. Zdanie A. Jeśli P to Q i zdanie B. Q lub nie P.
Nie trudno sprawdzić, że reguła ta jest dedukcyjna. A więc możemy powiedzieć, że ze zdania A wynika zdanie B. Czyli możemy łatwo określić, że wynikanie tutaj zachodzi, pomimo że nie rozumiemy znaczenia całych tych zdań. Jedyne, co musimy znać, to znaczenie obecnych w tych zdaniach spójników logicznych, implikacji, alternatywy i negacji. Natomiast co znaczy esik oraz az utcák nedvesek, tego wcale wiedzieć nie musimy. Gdyby ktoś był ciekawy, to sprawdziliśmy właśnie, że ze zdania jeśli pada deszcz, to ulice są mokre, wynika zdanie ulice są mokre lub nieprawda, że pada deszcz. Tak przynajmniej twierdzi googlowy słownik polsko-węgierski. Czyli podsumowując, wynikanie logiczne tym się różni od wynikania szeroko rozumianego, że do jego określenia nie potrzebujemy żadnej wiedzy o świecie. Jedyne, czego potrzebujemy, to znajomość znaczenia spójników logicznych. A znaczenie to jest określone w tabelkach zero-jedynkowych. Dzięki temu to, czy wynikanie to zachodzi, można stwierdzić zwykle szybko, łatwo i w sposób niepodlegający dyskusji.
I to tyle na dziś. W kolejnym odcinku pokażę, jak dedukcyjność reguł, a zatem i poprawność wnioskowań można badać jeszcze w nieco inny sposób, korzystając z pojęcia tautologii, które poznaliście wcześniej. Zatem do zobaczenia i usłyszenia.